Dzień dobry Państwu. Chciałem tylko zaprezentować przyprawę. Tą dostajecie ode mnie. Rozrabiamy ją w oleju, oliwie. Dosyć dużo. Baran wpije. Na taką ilość, na te dwa kotleciki to nie trzeba dużo tej przyprawy. Jest bardzo aromatyczna. No, myślę tak, dwie łyżeczki w zupełności wystarczą. Baraninę na pewno solimy, nie? No, trzeba patrzeć, jaka jest gruba. Jeszcze jak będzie smażona, czy na grillu, czy duszona, tak dalej, czy jakimś sosie, bo wiadomo, że no to zresztą komuś, kto robi wyroby i gotuje, to on wie, ile trzeba posypać. Na pewno musi być sól. Sól dobrze. Pieprz. No, powiedzmy świeżo mielony, tak jak Gessler i ci inni mówią świeżo mielony. No, niech będzie świeżo mielony, bo taki teraz jest taka tradycja, że okej. Ja do tego daję, baranina lubi czosnek, także nie oszczędzam. Tak. No wiadomo, to do kiełbasy może pójść do maszynki. To, co ja wyrzucam, to takie jakieś liście. No, w tym mięsie, no, nacieramy tą, jak to się mówi, główką czosnku na drugą stronę. I tu dajemy następną, powiedzmy, główkę czosnku na drugą stronę. Ok.
Akurat ja przyprawiam no, szynkę z barana. No nie wiem, jak to baranina się dokładnie nazywa, jako szynka. No to jest no, z udźca cięte. Ładnie tutaj rozprowadzam. No, ja lubię tłuszcz. Tłuszcz to znaczy, to jest smak. Ciutkę jest go za dużo. Przepraszam. Nie zauważyłem. Tak. Troszeczkę tego tłuszczu usunę, żeby takie, no ma być tłuszcz, po prostu tłuszcz to jest smak. Tak. Tutaj w oliwie to się rozrobiło troszeczkę. Na razie jest żółte, takie tego, będzie prawie zielone. Dużo, dużo, żeby dużo oliwy. Dajemy pojemniczek. Na troszeczkę wylewamy. Wkładamy mięsiwko. Polewamy mięso tą przyprawą. Następne. Posolone, popieprzone mięso z czosnkiem, tak dalej. Wlewamy wszystko. Jutro rano, jak wyciągniemy z lodówki, niestety, ale olej już praktycznie nie będzie, bo mięso wchłonie oliwę. Mieszamy to dokładnie, żeby wszystko się ładnie nasiąkło tym oliwą. Dobrze będzie za 2 godziny to jeszcze raz przełożyć, żeby tam na pewno dotarło, ale powiem, że zapach, no nie ma w Polsce takiej przyprawy, która tak pachnie ładnie, no nie wiem, no z czym to porównać. Tu jest, patrzyłem na skład, jest no dużo w tym składzie, nie? Fajnie, ładnie, robimy to. Muszę umyć ręce, no wiadomo, że nie wstawię brudnego czegoś do lodówki.
I tak jak to zostało przyprawione, zamykamy w pojemniczku i to ląduje, jest godzina 22. Jutro na obiad około 14 będzie super. Pozdrawiam.